Prezydenckich, to przejdźmy trochę do tego. Prezydent Andrzej Duda to najlepszy polski prezydent w historii?
Nie, no coś ty.
To kto był najlepszy?
Lech Kaczyński. Absolutnie. Profesor Kaczyński.
A widzisz w Sławomirze Mentzenie czarnego konia w wyścigu, prezydent, o wyścigu, wyścigu o fotel prezydenta?
Nie, no dajżeż spokój, proszę.
Naprawdę?
No proszę.
Szybko? To jakie będzie jego poparcie?
trzynaście procent.
Mhm. To sondaże chyba teraz pokazują podobnie, tak około, około piętnastu.
I tyle będzie miał, no.
A porzucając wszystkie antypatie, co najbardziej cenisz w Radosławie Sikorskim i Rafale Trzaskowskim? Tak już, bo trzeba jednak ich trochę docenić. Trochę jednak osiągnęli, trochę im się... Trochę...
Że potrafią tak kłamać, że ludzie tego nie widzą.
Tak kłamią?
Tak.
Wydaje mi się, że dużo ludzi jednak...
Pytasz mnie za co cenię, no to cenię, no. Cenię za to...
Chciałbyś tak umieć kłamać?
<laughs> No wiesz, że prześmiewczo odpowiadam.
<laughs> No, co uważasz na temat Konfederacji i dlaczego nie jesteś z nimi? Bo tutaj też dużo ludzi na YouTubie mnie o to...
<clears throat> Wiesz co, powiem ci, nie chcę mówić o całej Konfederacji, bo to jest um, środowisko bardzo różnych ludzi, bardzo różnych um, grup, bo tam, no, wi- wiadomo, Konfederacja składa się, ale jest ktoś, kogo bardzo cenię. To jest Krzysiek Bosak. Wyjątkowa postać, bardzo zdolny polityk. E, uważam, że jest ogromna przyszłość przed nim. E, i, i, i myślę, że bardzo dobrze by mi się z nim służyło Polsce, bardzo dobrze by mi się z nim pracowało. To jest bardzo inteligentny gość. Jest troszeczkę inny, od, znaczy każdy z nas jest inny, ale jest inny, bo jest bardzo wyważony. Uważam, że najwyższe urzędy w Polsce nie przyniósłby wstydu absolutnie. I naprawdę mam nadzieję, że kiedyś będziemy pracować razem, czy to będzie koalicja, czy inna formuła. Jest wyjątkowo zdolnym człowiekiem i wróżę mu ogromną przyszłość. Należy mu się, bo jest naprawdę wyjątkowym człowiekiem. W całej tej grupie Konfederacji absolutnie Krzysiek jest topem.
Jak rozmawiam z każdym <clears throat> o Konfederacji, to raczej każdy ma takie samo zdanie, że musi nadejść starcie Bosak-Mentzen, że jeden z nich
No i Krzysiek wygrał. Myślę, że wygra, dlatego że Krzysiek jest od lat, no od, od, od Młodzieży Wszechpolskiej, od, od, od dawna bardzo zaangażowany, jest cierpliwy. W polityce wiesz, co jest, co jest potrzebne? Cierpliwość.
coś, czego nie miałeś.
Coś, czego nie miałem i czego się nauczyłem, że to jest proces. No nie zrobisz rosołu w godzinę. Cały czas wracam do tego rosołu, ale uwielbiam gotować. O tym też nie mówiłem, no.
Bo zawsze, zawsze lubiłeś gotować?
Stary. Bardzo, znaczy bardzo dobrze gotuję. To, to jest w ogóle...
Ale zaraz do gotowania. Na razie ugotujmy jednego z nich.
No to jednak, jednak myślę, że mm, będzie podany Mentzen, dlatego że on nie jest politykiem. On nie jest politykiem, no wszyscy to wiedzą, no.
Nie chcę mu tam umniejszać, ale on nie jest politykiem, a Krzysiek jest politykiem, nie? I to już wytrawnym, doświadczonym. Mentzen taki eksperyment sobie zrobił, miał, miał czas tam jakieś tam.
Czyli znudzi mu się?
Tak, on w, wróci tam do tych swoich biznesów i tam...
Czyli jak trochę jak Janusz Palikot.
No, tylko że, tylko że no, nie, no, Mentzen nie jest Palikotem, no na szczęście, tak? Z Mentzenem da się rozmawiać, z Palikotem się nie dało rozmawiać. Ale nie, absolutnie, no, jeżeli miałbym mówić, wybierać, kto, kto ma przed sobą przyszłość, to Krzysiek zdecydowanie, absolutnie.
A jaka jest twoja przyszłość? Jaki jest twój cel?
Zostawić coś po sobie.
I co to ma być?
Wiesz, jak Paluch śpiewa?
Nie wiem, jak
Zostawić coś po sobie. Polecam. Palucha też słucham czasami. Nie wiem, czy sobie tego życzę, ale
<laughs> Nadal to artysta. E, więc wydaje mi się, że każdy słuchacz jest tak samo e, ważny. No dobra, to, to, to zostawić coś po sobie. A co byłoby takim czymś, co byłoby ukoronowaniem twojej kariery?
prezydentura.
I jaka to byłaby prezydentura? Jak na nią byś patrzył dzisiaj?
Wiesz co, no to jest, to jest, wiesz, no teraz, yy, teraz yy, projekcja nie ma sensu, dlatego, że to będzie za dziesięć lat, bo ja wiem, wiem, wierzę w to, że nasz kandydat wygra, tak? Yy, I, i, i wygra dwa razy, więc to jest, no chyba, żeby przegrał teraz, więc będę startował za, za pięć lat, tak?
Ale byłeś brany pod uwagę teraz?
No były tam rozmowy, tak. Mhm.
I gdzie?
Z tego, co wiem, z tego, co wiem w relacjach.
No to gdzie przegrałeś ten wyścig?
Nie mam żony, to był zarzut.
Widzisz?
No niestety, no trzeba na szybko, <laughs> wiesz. To był zarzut, ale, ale wiesz, no ja nie... Wiesz, organizowanie sobie żon ze względu na politykę i branie sakramentu, nieważnego, wiesz, dla mnie jako dla katolika to jest ważne, nie? Wiesz, przyjmowanie sakramentów pod politykę, które są nieważnymi sakramentami, w ogóle nie wchodzi w grę. Bo były takie sugestie, nie? Tam z pół roku temu, wiesz, szybko jest tam. Nie, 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 nie.
Fotele w podcaście żurnalisty zapewnia Yumisu.
Czym pan Nawrocki jest lepszy, poza tym, że ma żonę?
No nie wiem, czy jest lepszy. Ja nie, nie, nie powiedziałem, że jest lepszy. Nie znam, nie znam człowieka, nigdy się nie spotkaliśmy, ale będę go wspierał, absolutnie.
A ty miałbyś innego faworyta? Kogoś poza tobą, jak już miałbyś wybierać kogoś, kto, kto by to był?
Przemek Czarnek, absolutnie. Uważam, że zdecydowanie. Jak się go pozna, to każdy będzie wiedział, dlaczego jest profesorem <laughs> Czarnkiem. Absolutnie. Przemek Czarnek jest topem.
To, to jak myślisz, że dlaczego padł taki wybór, jaki padł w takim wypadku?
Wiesz co, no to są takie, takie kalkulacje naturalne, nie? No musieliśmy wybrać kogoś, kto będzie brał troszeczkę środka, kto będzie... Um, no wiesz, badania też mieliśmy, nie? Więc... Więc... No to jest jakby normalny proces, nikt nie ma do nikogo pretensji, wiesz. Poli- wiesz, ja mam czterdzieści pięć lat, nie? Stary, wiesz, jestem w połowie drogi, także za pięć, za dziesięć lat cierpliwość, dojrzałość.
Jak w gotowaniu.
Jak w gotowaniu rosołu, cztery i pół godziny, a rosół robię taki. Mm.
No skąd się wzięło gotowanie?
Od mojej babci.